Cześć.
Dzień dobry. Chcieliśmy bardzo podziękować, słuchajcie, nasi kochani widzowie, za to, że wspomogliście akcję zrzutkę Anity i Ani. Zrobimy takie przypomnienie z tego względu, że tamten film YouTube za bardzo nie zapromował i dużo osób go nie oglądnęło, a chcielibyśmy, żeby ta akcja nadal, nadal trwała, ponieważ ta zrzutka cały czas działa. Do tej pory jest zebrane 6,5 tysiąca, około, tam niepełna kwota, jeszcze 6,5 tysiąca.
Prawie.
Bardzo Wam dziękujemy, bo wiemy, że wśród Was, naszych widzów, ludzie wpłacili różne kwoty, naprawdę, co nas bardzo cieszy i za to bardzo, bardzo Wam dziękujemy. Ta pomoc jest skierowana bezpośrednio do potrzebujących ludzi na Ukrainie, bądź też tych z Ukrainy, którzy są już tutaj w Polsce. Ja mówię tutaj, ale mam na myśli Polskę. Oczywiście my <laughs> jesteśmy teraz w Holandii.
Nie w Polsce.
Tak.
Ania i Anita, chciałabym przypomnieć, działają po prostu osobiście.
Niezależnie.
Niezależnie, indywidualnie, jak to nazwać. Nie są częścią jakiejś organizacji i te fundusze, które może wpłacicie jeszcze albo już wpłaciliście, idą po prostu bezpośrednio na pomoc, a nie idą do jakichś tam ludzi, którzy pracują gdzieś w jakiejś organizacji, po prostu fundacji.
Fundacji.
Po prostu kupują z tych pieniędzy rzeczy, które są potrzebne i płacą za transport tych rzeczy do miejsca, gdzie są potrzebne.
Często jest tak, że po prostu część tych środków zjada administracja. W tym wypadku tego nie ma.
Dokładnie.
Po prostu bezpośrednio każda złotóweczka, którą wy wpłacacie, czy ktokolwiek wpłaca, jest wydawana na potrzebujące osoby.
Tak.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć, słuchajcie, ten film się poprzedni za bardzo nie rozszedł, ale prośba do was, żebyście po prostu zostawili dzisiaj jak najwięcej łapek w górę i zrobili jak najwięcej udostępnień. Nie dla nas, bo my jesteśmy tutaj skromnymi osobami, ale właśnie dla Anity i Ani i dla ich akcji, bo to jest naprawdę bardzo szczytny cel. Także o to was bardzo proszę.
I wpisz, no.
Jeśli możecie po prostu na Facebooku, na jakichś innych mediach społecznościowych, żeby ten film się rozszedł do jak największej ilości osób. Ja jeszcze raz mówię, nie chodzi o nas, chodzi po prostu o akcję dziewczyn.
I jeśli gdzieś jeszcze na YouTubie widzicie, że ten filmik wam się wyświetla, to klikajcie na to i jeszcze raz gdzieś puśćcie, choćby na tle, jeśli już oglądaliście, bo to też jest bardzo ważne, żeby potem więcej ludzi go zobaczyło.
Natomiast jeśli chodzi o nas, o nasz kanał, to słuchajcie, bądźcie też na naszym kanale, śledźcie nas, ponieważ już wkrótce pojawią się nowe rzeczy z
Tak.
Z poprzedniego okresu po prostu ten materiał już mamy nagrany, ale będzie, myślę, dla was pewnym zaskoczeniem i pewną ciekawostką, także bądźcie czujni. Już niedługo po prostu muszę to zmontować.
Tak, tak.
Teraz jest ciągle praca i nie za bardzo jest kiedy czas, ale może do weekendu uda się to zrobić.
Może. Byłoby fajne, bo już za długo ten materiał leży.
Może. Tak, tak.
No, a teraz najpierw zobaczycie jeszcze krótki filmik z Ukrainy, gdzie byliśmy. No, po prostu, bo chcemy w tym filmikiem też promować pomoc dla Ukrainy. Tu zobaczycie regiony, gdzie między innymi trwa wojna.
Trwa wojna. Dokładnie.
I potem jeszcze wkleimy po prostu ten cały wywiad z Anitą i Anią, żebyście jeszcze raz mogli <laughs> oglądać, jak chcecie.
Niestety. Ten, który już był. Tak. Tak. A tymczasem my się żegnamy, słuchajcie, to takie... No po prostu, no, trzeba coś takiego zrobić, bo musimy wszyscy po prostu pomagać.
Tak jest.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!
Pa!
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Цвіт розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Гей,
Dzień dobry. Słuchajcie, 23 dzień inwazji Rosji na Ukrainę. Bardzo dużo uchodźców. Mamy już na dzień dzisiejszy prawie 2 miliony osób z Ukrainy w Polsce i trzeba tym ludziom w jakiś sposób pomóc. Na samym początku docierali ludzie, którzy po prostu uciekali przed wojną, ale jeszcze tej wojny nie widzieli. Ale dzisiaj ci ludzie, którzy docierają do Polski, już po prostu nieraz uciekają z domów, które zostały zawalone, rozbite i są takie super dwie dziewczyny, które poznałem wirtualnie, nie znamy się jeszcze osobiście, Anita i Ania, które z całego serca pomagają, jeżdżą na granicę, organizują zbiórki, transporty i chciałem dzisiaj po prostu przedstawić Wam te osoby i równocześnie chciałem też Was prosić o pomoc w zbiórce, które one same zorganizowały, która pomoże im w jakiś lepszy sposób też docierać do kolejnych ludzi, którzy potrzebują pomocy. Także ze mną jest Anita, jest też Ania, która gdzieś nam uciekła, ale już jest. Także co, opowiadajcie, jak w ogóle doszło do tego, że jesteście w tym miejscu, w jakim jesteście. W ogóle jeszcze ja tylko powiem, że od tygodnia próbujemy zrobić to spotkanie i nie jest to takie proste, bo cały czas coś się dzieje, no dużo się zmienia, w końcu jakoś dzisiaj się udało. Anita, może powiesz po prostu, jak z twojej strony się to rozpoczęło.
A z mojej strony zaczęło się to tak. Przede wszystkim chyba istotne jest to, że od kiedy studiowałam, zaczęłam pracować w organizacji pozarządowej i zasadniczo całe swoje, nazwijmy to dorosłe, niezależne życie, to jest praca w organizacjach pozarządowych, czyli jak się coś dzieje, to jestem nauczona, że trzeba działać, więc jak tylko się zaczęła wojna, no to pierwsza moja myśl była taka, że muszę się dowiedzieć, co się dzieje z moją rodziną, która mieszka we Lwowie i muszę ich jakoś ściągnąć. Druga moja myśl była taka, kto mi może pomóc i tutaj okazało się, że super przydatne i właśnie mam ogromnie fajnych przyjaciół na wschodzie. Cały ten wid zaczął się w momencie, kiedy będąc tutaj pod Krakowem, bo mieszkam pod Krakowem w tym momencie, od 3 lat prawie mamy drugi dom na Roztoczu, bardzo blisko granicy. I dzięki temu, że była pandemia, mogliśmy tam z domku letniskowego tak naprawdę przenieść się tam na prawie 2 lata z dziećmi. I ten czas był takim niesamowitym czasem, kiedy zawiązało się masę fantastycznych przyjaźni, ale też właśnie z racji tego, że pracuję w organizacji pozarządowej i chyba swój ciągnie do swego, to Poznałam też sporo ludzi, którzy pracują w organizacjach tam. W związku z tym okazało się, że mam całkiem niezłe zaplecze znajomości właśnie ludzi, którzy mieszkają niedaleko granicy ukraińskiej i którzy są bardzo zaangażowani w to, żeby w ogóle pomagać innym i mają taki pewien poziom wrażliwości na krzywdę. Tak? To jest taki chyba jednak łączą się ci ludzie bardzo często ze sobą. I będąc tutaj, też otaczam się, jak wyszło właśnie teraz, jak wybuchła wojna, ludźmi, którzy chcą bardzo pomagać. I w pewnym momencie zaczęłam odbierać takie sygnały, dobra, róbmy coś, nie wiem, działajmy, trzeba pomagać i w ogóle wysyłajmy tą pomoc. I tak, no dobra, ale gdzie? I z drugiej strony odbieram telefony i tak, Jezu, Anita, wiesz, co tu się dzieje, tu jest tyle ludzi na granicy, tutaj te dzieci w ogóle tak zamarzają, tu jest 40 kilometrów kolejki, musimy coś robić, jest po prostu masa ludzi, wszyscy tutaj po pracy jeżdżą, pomagają, robimy kanapki, herbaty, w ogóle robimy co możemy, ale nam brakuje. No i po prostu połączyłam kropki i znajomości i bardzo szybko, naprawdę to było niesamowite, bardzo szybko okazało się, że w parę godzin puszczona wiadomość wśród znajomych, że robimy zbiórkę i ja jutro wsiadam w auto, bo wiem, że na granicy czekają właśnie w 40-kilometrowej ludzie, którzy no, są wyczerpani staniem kilkadziesiąt godzin w kolejce, to są zazwyczaj matki z dziećmi i dzieci trafiają w bardzo trudnym stanie na granicę bardzo często, już w tych pierwszych dniach to były przypadki hipotermii, karetki wzywane już po polskiej stronie do rodzin, które przekraczały granicę, więc jakby nie zastanawiałam się długo, zebrałam co się dało, spakowaliśmy z mężem auto po sufit, na szczęście mamy całkiem spore auto.
A te rzeczy, które zabrałaś, to były z własnego domu, czy już wtedy otrzymałaś jakieś dary?
Właśnie nie, no część była moja, część była w ogóle rodzina, od razu kupiła to, co trzeba było, ale puściłam wieści wśród znajomych, na przykład wśród rodziców moich córek w szkole. I to było niesamowite, bo po prostu ja cały wieczór tylko otwierałam drzwi i ludzie przynosili kolejne torby znajomi z rzeczami i ja po prostu skoro świt wyjechałam z Krakowa właśnie na granicę, żeby to jak najszybciej zawieźć.
Mhm.
Wiedziałam dokładnie, co jest potrzebne, ponieważ miałam ten telefon właśnie od celników, od policji, od służb mundurowych, którzy byli na miejscu. I to stąd właśnie wiedziałam dokładnie, co jest potrzebne na dany moment. I dlatego nie robiłam wtedy zbiórki takiej, że no dobra, to robimy zbiórkę, to za tydzień ja to zawiozę, bo wiedziałam, że sytuacja jest dynamiczna i ci ludzie w tym momencie potrzebują pomocy, że za tydzień to może właśnie uda się to jakiejś organizacji bardziej ogarnąć.
i że trzeba działać natychmiast.
Czyli zadziałałaś tak bardzo oddolnie, można powiedzieć.
Tak, to w ogóle wyszło bardzo oddolnie, bo to się w ogóle zaczęło właśnie w grupie rodziców w szkole, ponieważ ja napisałam do nich o 12 po południu i o godzinie 7 miałam wypełnione auto, jakieś 1600 litrów bagażnika było wypełnione.
Mhm.
I na miejscu właśnie dzięki temu, że mam znajomych, wiedziałam, co gdzie jest potrzebne, to od razu to było rozdystrybuowane bezpośrednio do ludzi, którzy tego potrzebują.
Chyba najlepsza pomoc jest taka właśnie, jak trafia bezpośrednio z jednej ręki do tej ręki potrzebującej, a nie ma w międzyczasie żadnych innych pośredników, prawda?
No tak. Poza tym nawet jak potem robiłam następne zbiórki, potem się w ogóle sporo znajomych włączyło, jakby zobaczyło, że coś robię, to mówili, wiesz co, ja zrobię u siebie w pracy, to ci przywiozę to tam do najbliższego miasta i ty to potem rozdystrybuuj dalej, bo wiesz gdzie. No i miałam takich zbiórek trochę rzeczywiście, bo były i w Krakowie, i w Rzeszowie, i tutaj w Zabierzowie były dwie, i w Rząsce, i w Zelkowie. Z Zelkowa w ogóle pojechał ogromny bus taki i jeszcze do tego zebrali sporo pieniędzy. I to wtedy wysyłałam częściowo, właśnie wiedziałam od celników i od ludzi, od wolontariuszy, którzy pracują na granicy, co jest potrzebne, a część wysyłałam prosto do Folkowiska, do Stowarzyszenia Folkowisko, bo to są też właśnie moi znajomi, których poznałam mieszkając właśnie tam na Roztoczu. To są wspaniali ludzie, którzy w ogóle się wcześniej nie zajmowali pomocowymi sprawami, a w tym momencie tylko organizowali koncerty, a w tym momencie po prostu to, co robią, to jest niesamowite, więc jak...
Czyli rozwinęłaś troszeczkę swoją akcję i w pewnym momencie pojawiła się też przy tobie Ania, która również zajmuje się podobnymi rzeczami. Teraz połączyłyście siły i można powiedzieć, że ze taką spotęgowaną siłą dalej działacie już razem.
Tak, no właśnie jak byłam, Ania do mnie zadzwoniła prawie natychmiast, jak się zaczęła wojna, bo właśnie ten telefon, jak się zaczęła wojna, to się niemalże nie przestawał <laughs> dzwonić i Ania też do mnie zadzwoniła i mówi w którymś momencie, że właśnie potrzebuje pomocy. Ja na początku jej nie byłam w stanie pomóc, ale finał historii był na szczęście bardzo dobry i ja może zostawię tą historię Ani, <laughs> żeby ją opowiedziała.
No więc moja bardzo, bardzo bliska przyjaciółka, z którą się przyjaźnimy ponad 25 lat, jeszcze z lat szkolnych, jest z Charkowa. Więc ja dostałam oczywiście telefon od niej: Ania, co możemy zrobić, jak możemy moją mamę wyciągnąć z Charkowa.
Jej mama w ogóle, rzecz jasna i zrozumiała, była przerażona całą sytuacją i ciężko było ją w ogóle zmotywować, żeby się ruszyła z domu, żeby w ogóle poszła na dworzec, żeby w ogóle próbowała się ewakuować stamtąd. Udało nam się dzięki właśnie telefonom do przyjaciół, którzy potem dzwonili do swoich przyjaciół, znajdywać różne rozwiązania. I na początku udało nam się znaleźć dziewczynę przez jakieś właśnie forum i tak dalej, i tak dalej, która poszła w Charkowie do tej mamy, wyciągnęła ją z domu i zabrała na dworzec. Niestety były straszne tłumy, więc zostały rozdzielone. Dziewczyna wsiadła do pociągu, nasza mama nie wsiadła. Prawie została w ogóle zdeptana tam, bo słabo jej się zrobiło, nie mogła się utrzymać. Udało jej się uciec do metra i wróciła do domu. Po tej akcji nie było szans w ogóle namówić ją na to, żeby wyszła stamtąd znowu. Ale udało się znowu przez przyjaciół w Krakowie dotrzeć do ich przyjaciół, którzy dotarli właśnie do przyjaciela, który jest w Charkowie, do młodego chłopaka, który tam mocno też działa w wolontariacie. I poprosiłam go, żeby właśnie poszedł i porozmawiał z tą mamą. I udało mu się właśnie ją namówić i skłonić do tego, żeby ona po prostu poszła na dworzec i wsiadła do pociągu. I on doprowadził do tego. Potem udało się przez jakby inny łańcuszek przyjaciół znaleźć osobę, która odebrała ją w Lwowie i dowiozła do punktu, gdzie już łańcuszek przyjaciół Anity się zaczyna, gdzie została odebrana <laughs> i przekazana dosłownie z rączki do rączki, aż Anita osobiście przewiozła ją z granicy do mnie do domu.
Czyli jest w Krakowie teraz, tak?
Jest u mnie w domu w Krakowie, tak, więc wielka radość, że się udało.
Super.
I dzięki tak naprawdę, nie wiem, temu wszystkiemu zaczęły się właśnie też odzewy od tych wolontariuszy od środka, tak, na przykład od tego chłopaka, od tego kontaktu w Lwowie, z którym nawiązaliśmy. I jest zaufanie przez to, że poszło przez przyjaciół do przyjaciół, więc zaczęłyśmy dostawać konkretne prośby na konkretne rzeczy do konkretnych grup.
Mhm.
I stwierdziłyśmy, że skoro byłyśmy w stanie kobietę wyciągnąć za rączkę, podając ją powiedzmy z rączki do rączki, prawda, żeby ją wyciągnąć, to tak samo jesteśmy w stanie podać z rączki do rączki rzeczy, żeby doszły do konkretnych osób z konkretnymi potrzebami.
I to właśnie teraz no, staramy się zrobić, na to ten, no może Anita teraz przejmie właśnie, jak to widzimy teraz, jak chcemy kontynuować.
Dobra, to ja tylko się wtrącę, bo jakby sedno sprawy jest takie, że ruszyłyście ze zrzutką i kiedy to się zaczęło? Dzisiaj czy tam wczoraj? Po prostu no praktycznie na gorąco działacie i to jest ważna sprawa, właśnie tak jak powiedziałyście, że pieniążki, które darczyńcy wam przekażą, trafią bezpośrednio do ludzi, którzy oczekują na pomoc. Nie ma tam już po drodze żadnych innych pośredników.
Nie. To jest tak naprawdę po to, żebyśmy mogły, jeżeli ktoś nas prosi, na przykład dzisiaj poszła paczka z bardzo specyficznymi lekarstwami właśnie do Charkowa. No ludzie w Charkowie są odcięci kompletnie, tam cały czas trwają walki i Charków bardzo dzielnie walczy, no ale lekarstwa się kończą, prawda, miasto jest odcięte i jeżeli ktoś bierze leki, które mu ratują życie i nagle one się kończą, no to jest tragedia, więc dzisiaj poszła paczka właśnie z lekami od nas. Ta paczka musiała zostać zawieziona na Ukrainę, żeby mogła w ogóle zostać wysłana.
Czy nowa poczta na Ukrainie jeszcze działa, czy zawiesiła działalność?
Właśnie o dziwo, jeśli się w dobrym miejscu nada, to jeszcze w większości są w stanie docierać.
Dostarczyć, tak?
Znaczy to akurat jest jeden z przykładów, ale no właśnie na takie rzeczy potrzeba pieniędzy, tak trzeba pójść do apteki i kupić to lekarstwo, a potem my się zajmiemy tym, żeby to właśnie dotarło do odbiorcy. I właśnie ta sieć takich kontaktów ludzi, którzy naprawdę jakby w obliczu tego, co się dzieje, ja cały czas jestem bardzo pozytywnie i bardzo mnie to cieszy i jak patrzę, ile ludzi jest zaangażowanych i naprawdę daje 150% z siebie, że po prostu poświęca naprawdę każdą wolną chwilę na to, żeby no jakoś pomóc, prawda? Więc to mam nadzieję, że będzie się tak dalej utrzymywać ten trend, natomiast no to jest bardzo fajne.
Ja was bardzo podziwiam za to właśnie, że macie takie gorące serce i pragniecie jak najwięcej pomocy przekazać tym ludziom, którzy naprawdę teraz mają przechlapane i to do potęgi. I tym bardziej proszę też widzów, którzy zobaczą ten vlog, żeby przekazali, jeśli możecie po prostu wpłacić na tą zrzutkę jakąś kasę, ale również ważne jest to, żeby ta zrzutka się po prostu rozeszła po sieci, czyli jak możecie, to podlinkujcie, udostępcie, No, przekażcie swoim znajomym, kolegom i tak dalej. Czym większej ilości ludzi dotrze ta informacja, tym jest większa szansa, że dziewczyny będą miały wsparcie z waszej strony i będą mogły dzięki temu udzielać jeszcze lepszej i jeszcze większej pomocy. I jeszcze takie moje pytanie, poza pieniędzmi też zbieracie nadal rzeczy, tak?
Założyłyśmy w ogóle taką grupę na Facebooku Przyjaciele dla Ukrainy i tam będziemy publikować listę w tym momencie niezbędnych rzeczy. Chcemy, zaraz tam się pojawi też adres, na który będzie można wysyłać, jeżeli ktoś właśnie nie chce przesłać, wesprzeć finansowo, no na przykład chce iść na zakupy, to super, tak? Może zrobić zakupy, wysłać paczkę i my ją będziemy odbierać i wysyłać dalej do tych osób, które tego będą potrzebować. Także jak najbardziej zbiórki dalej są w cenie.
Jakiś tam punkt przerzutowy też podobno u mojej mamy zrobicie, tak? Nie wiem, czy dogadałyście się w końcu, czy udało się.
Tak, udało się.
Ale to
Jesteśmy
Udało się.
już...
sąsiadami, się okazuje, w Krakowie, więc świat jest mały.
No, każdy się stara pomóc tyle, ile może, w jakim jest zakresie, no. Ja też bym pomagał jak najwięcej, no niestety z Holandii jest to troszkę utrudnione, chociaż muszę wam powiedzieć, że jest już tutaj też grupa, która przyjechała z Ukrainy i między innymi Dorenda się teraz zajmuje tłumaczeniem dokumentacji medycznej z ukraińskiego na holenderski, bo to są dzieci, matki z dziećmi, które właśnie no, praktycznie uciekły ze szpitala. Tam jest wcześniak, który urodził się 3 miesiące przed terminem, urodził się, ważył 1,2 kg, teraz już ma chyba 3 miesiące od urodzenia, więc już troszeczkę jest większy, cięższy, ale w dalszym ciągu wymaga opieki, no i też ma taką po prostu dokumentację medyczną, którą trzeba przetłumaczyć, żeby tutaj już lekarze mogli się w właściwy sposób zająć dalej tym dzieckiem. No to co, słuchajcie, żeby nie przedłużać, gdzieś tutaj będą linki, w opisie będzie link do zrzutki. Co jeszcze zrobiłyście na Facebooku, tak? Grupę?
Tak, zrobiliśmy grupę na Facebooku, bo tam chcemy właśnie wrzucać te potrzeby, które są w tym momencie największe. Znaczy one się tak naprawdę w pewien sposób nie zmieniają. Zawsze to będzie potrzebne jedzenie, konserwy, jakieś takie jedzenie długoterminowe, które też się dosyć szybko przygotowuje, czy na przykład do zalania wrzątkiem, bo to jest potrzebne wszędzie. Zawsze to będzie jedzenie dla dzieci. No wszystkie te dziecięce tak naprawdę, jakieś pampersy, chusteczki, to zawsze jest potrzebne. Ale na przykład jest potrzebne dużo takich kuchenek gazowych, bo miasta są poodcinane w tym momencie, tak? Nie ma ogrzewania, nie ma, więc takich turystycznych kuchenek razem z nabojami na przykład. Ale te wszystkie rzeczy będziemy wrzucać na grupę.
I nie, no,
Dobra, ja wam z mojej strony po prostu dziękuję za wasze zaangażowanie. Myślę, że spróbujemy za parę dni jakoś się znowu połączyć i po prostu opowiecie, jak działa akcja, czy pomoc się rozwija. Mam nadzieję, że oczywiście, że tak będzie i no i co? Jesteśmy my w kontakcie, działamy nadal. Szczególnie to bardziej wy działacie, <laughs> ja tutaj tylko troszeczkę pomagam tyle, ile mogę, ale sercem jesteśmy jak wszyscy z Ukrainą.
dokładnie. Dzięki bardzo za pomoc i za...
Za zaproszenie.
O, dokładnie. <laughs>
No. Trzymajcie się. Dzięki, pa.
No, dzięki, pa.
Na razie. Pa.